Beata Tyszkiewicz wróci do telewizji? Pojawiła się na to szansa. Beata Tyszkiewicz w czwartek 14 sierpnia świętuje swoje 87. urodziny. Jeszcze kilka lat temu często pojawiała się na salonach, jednak od pewnego czasu unika życia publicznego. Powodem tej decyzji były problemy zdrowotne, które zmusiły artystkę do zmiany priorytetów. Jednak jest niewielka szansa na jej powrót do telewizji. Beata Tyszkiewicz przez ponad 50 lat była jedną z najjaśniejszych gwiazd polskiego show biznesu. Wszystko zmieniło się w 2017 roku, kiedy aktorka przeszła zawał serca. To właśnie wtedy podjęła decyzję o wycofaniu się z życia publicznego, by skupić się na swoim zdrowiu i odpoczynku. Od tamtej pory artystka unika wywiadów i wystąpień medialnych. Beata Tyszkiewicz zniknęła z telewizji. Tak czuje się teraz. Jednak w 2023 roku głos na temat stanu zdrowia swojej mamy zabrała Karolina Wajda, córka Beaty Tyszkiewicz. W rozmowie z Faktem zdradziła, że legenda polskiego kina czuje się dobrze. Mama czuje się znacznie lepiej. Ma w sobie mnóstwo radości życia. Widzi świat w pozytywnych barwach mimo niedogodności wieku. Jest w świetnej formie umysłowej i nie brakuje jej poczucia humoru, powiedziała Karolina Wajda. Beata Tyszkiewicz, mimo swojego wieku, nadal mieszka sama w centrum Warszawy. Jak przyznała jej córka, wielokrotnie proponowała mamie przeprowadzkę do rodzinnego dworku w Głuchach, jednak aktorka zdecydowanie woli pozostać w swoim mieszkaniu, gdzie czuje się niezależna. Żałuję, że tylko ja tak na co dzień nie mogę z niego korzystać, bo wciąż nie chce się do mnie przeprowadzić, dodała Karolina Wajda. Niedawno znowu skontaktowaliśmy się z córką Beaty Tyszkiewicz. Wieści o jej zdrowiu napawają optymizmem. Myślnik. Mama czuje się bardzo dobrze i nie opuszcza jej legendarne poczucie humoru, mówi nam Karolina Wajda. Mama czuje się bardzo dobrze i nie opuszcza jej legendarne poczucie humoru, mówi nam Karolina Wajda. Beata Tyszkiewicz wróci do telewizji? Pojawiła się na to szansa. Od czasu do czasu pojawiają się spekulacje dotyczące potencjalnego powrotu Beaty Tyszkiewicz do życia publicznego.
Jednak biorąc pod uwagę jej wiek i priorytety, jakimi są zdrowie i spokój, wydaje się to mało prawdopodobne. Mimo to tej jesieni może pojawić się wyjątkowa okazja, by zobaczyć artystkę na ekranie. Z okazji 20-lecia programu Taniec z Gwiazdami w Polsce planowany jest specjalny odcinek jubileuszowy. Produkcja chce zaprosić uczestników i jurorów z minionych edycji, w tym Beatę Tyszkiewicz, która była jurorką aż w 19 sezonach tego popularnego show. Czy artystka zdecyduje się na udział? Tego na razie nie wiadomo, jednak fani z pewnością z niecierpliwością czekają na ewentualny powrót swojej ulubienicy na ekrany.